Halo, halo, hej siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku z ClusterTrucka. Kontynuujemy naszą przygodę. Kontynuujemy naszą przygodę tu właśnie, o Boże, o! No, ojej, tak, ale blisko było. O, stań na jednej ciężarówce, dziękuję, Boże, człowieku. <coughs> Tak mnie wystraszyłeś. A i co ja mam tu zrobić? Próbuję tak ogarnąć mniej więcej. Tam był... Okej. Jakbym wiedział, to już bym to przeszedł, nie? Aj, dobra. Dobra, tutaj już mam ogarnięty ten moment. Dobrze. Ojej, źle użyty slow tu był. Dobra, więc to już możemy praktycznie na szybkości robić. Bo już tutaj na tyle ogarniam. Okej. Dobra, dobrze. Troszeczkę do przodu możemy wylecieć. Mhm. Dobra. Tutaj się już wolniej rozpędzać chciałem, tak? No fajnie, Hades. Dobra, ale dobra, jest okej, jest okej. Idzie nam już w miarę dobrze. Jeśli właśnie chodzi o to. Okej, tutaj jeszcze jest niedociągnięcie maluteńkie. Ale damy radę. Dobra, tutaj jest jedno, tu jest drugie. Okej. Dobrze. I teraz to jakoś będzie trzeba to w ten sposób zrobić. Kurde no. Ej, serio, to jest mega ciężkie. To wygląda takie, a dobra, to wystarczy, że zrobię tak, tak i tak, a tu nie jest tak łatwo, serio. Wow. Wow. Już się bałem troszeczkę, że nie wyrobię. Dobra, no stójmy tak po prostu, nie? Dobra, i już się robi... Wow! Ej, dobry motyw na ten. Na jakiegoś slowa! Jak ja mam tam, przepraszam bardzo, wlecieć? Przecież to jest impossible. Dobra. Lecimy w ten sposób, okej. No ja już tu perfekcyjnie mam opanowane. No próbowałem troszeczkę zwolnić, tak? Ale widzę, że takie zwolnienie to nie jest najlepszą opcją.
Tu, tu. Dobra. I tak blisko było, come on! Boże, serio, ej, to jest ciężkie. Dobra, wiecie co? Jak ja tym razem nie przejdę tego, to po prostu się... Dobra, zobaczymy się, jak to przejdę. Tak, udało mi się. Udało mi się to przejść. Więc lecimy dalej. Poziom 8. Dobra, okej, czyli taki standardowy wystrzał. Idealnie, serio trafiłem między ten ciężarówki. Dobra. Dobra, ja już powoli ogarniam mechaniki i triki w tej grze. Dobra, tutaj kolejny wystrzał jest. Dobra, Tak do przodu dosyć podlecieć, żebyśmy mieli jak najwięcej czasu na lot. Bo jak widzicie, no tutaj te ciężarówki na nas czekają po prostu, nie? Dobrze, pięknie. Tylko znaczy na nas czekają, względnie na nas czekają, nie? Okej, i teraz będzie... Ło! Pięknie, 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 pięknie. Jeszcze raz pięknie bym powiedział. 7 na 9, 7 na 9 leveli. Wow. Wow, co tu się dzieje? No proszę ja was. Proszę ja was, co to ma znaczyć w ogóle? Okej. Próbuję serio ogarnąć, nie? A, okej, czyli tak nie mogę tego zrobić. Czy ja wiem, czy lecenie tak do przodu w tym przypadku jest jakimś... Aha, ja nawet nie założyłem, kiedy mi tutaj... O, okej, to się... To się nazywa dobry level. To się nazywa dobry, świetny poziom. Oj, a już byłem blisko, ja już widziałem kantem oka, nie? Przejście tego. Okej. Okej, to jest cholernie trudne. No gdyby te jeszcze mnie nie uderzały, nie? Te cholerne cosie, to byłoby fajnie. Oj, jakbym do tyłu może odskoczył, co? To chyba miałoby więcej sensu niż to, co zrobiłem.
O! Ajajajajaj! Szkoda, że ja nie... Kurde, chociaż... <clears throat> Mógłbym zmienić umiejętność. Mógłbym zmienić umiejętność na pewno. O! Dobra. Dawaj, dawaj, leć! Jest! Dałem radę, wow! To 10. to w ogóle jakiś mocarz musi być już, nie? Wait for it. Say what? Tak troszeczkę... Tak troszeczkę nie wiem, co ja mam dalej zrobić, nie? Dobra, okej, to powiedzmy tak, zrobimy to trochę powoli. Troszeczkę spokojniej to zróbmy. A, okej! Okej, rozumiem, okej, steampunk. Ej, dopiero teraz mamy steampunkową. Aha. Serio? Teraz, dopiero teraz jest steampunk? Kurde, ja myślałem, że to tamte raczej bym powiedział steampunkowe, nie? No dobra, trudno. Ale ej, przyjemna ta mapka jest na pewno. Ło. Dobra. Ło. Stop! Stojcie! Tak się nie robi! Ej, przyszedłem to. Ciekawe, ej, no tutaj teraz to tutaj trzeba się śpieszyć, nie? Ej, co? To był... Aaaa. Tak jak sądziłem, nie? Dobry troll to był, nie? Na pewno to był dobry troll. To może ja się od razu obrócę, zobaczę, czy tam czegoś nie ma, nie? Dobra. Okej. Aha. <laughs> Okej, chciałem przechytrzyć troszeczkę to. Spoko, spoko, nic się nie stało. Wow. Ale naprawdę, kurde, twórcy mają łeb, nie? Jednak oni jednak mają łeb do robienia tych mapek. No okej, no co mam zrobić, jak, no co zrobię, jak nic nie zrobię, no. O! Było blisko, było blisko. Come on, god damn it! Dobra, op.
Najgorsze jest to, że one muszą tam skręcić jakoś, nie? I to mnie troszeczkę martwi. Okej. Okay. Dlaczego mnie ten? Ja w sumie się nie ruszałem, a coś jakby mnie pchało do przodu i nie rozumiem. O Boże. Serio? Serio? To był taki troll, ja myślałem, że tam coś trzeba, a dałem się zrobić jak mała dziewczynka, nie? Nie, nie bójmy się tego słowa, dałem się zrobić. Op, dobra. Dobra. Dobrze. No nie. Już nie lubię tej mapy, nie? Oh, god damn it! Fuck me! Wszystko na spokojnie, ja jeszcze się nie denerwuję, wcale nie jestem czerwony od lekko od złości, albo od kolorów mapy, monitora, cokolwiek. Dobra. Kurde, no niestety tutaj, no nawet sami twórcy nas poganiają, jeśli chodzi o to. Przechytrzyłem system? Okej, tak się da oszukać grę. Czy to są to, co ja myślę? To są inne... Wy strzelacie ciężarówkami? Czy wy jesteście chorzy umysłowo? A co jeśli komuś by na przykład mi się coś stało? Wow! Wow! No nie. Dobra, jednak ta moc jest epicka, nie? <clears throat> Ło! Okej, nieraz się tak respią dziwnie, nie? Uuu. Ciekawie. Najlepsze jest to, że jakby te pociski, te ciężarówkowe pociski mogę sobie spowolnić, znaczy spowolnić, zatrzymać wręcz bym powiedział, więc jakoś się nie martwię tym. No i na własne życzenie to sobie zepsułem, nie? Dobra. Dobra, tutaj teraz tu, tak. Mhm. Jep, okej. Okay. Dobrze, pięknie, piąty poziom, proszę państwa. Co tutaj się dzieje?
Rozumiem, że tutaj to tak ma być, tak? Okej, ej, to będzie cholernie ciężkie, nie? Dobra. Dobra. Yeah, tak, wow! Kurde, no słuchajcie, no. Ej, no to jest prawdziwy majster, no oprócz tego, że się respi dziwacznie pierwsza ciężarówka, to jest dobrze. Wow. Co jest? Czy one jakoś mają super speeda, czy coś? No i goddammit. Okej, czyli też nie mogę być za szybki, jeśli chodzi o to. Okej, easy. No już prawie to przeszedłem za pierwszym razem w sumie, nie? Ale no cóż. Dobra, tutaj tak zrobimy. Jup, jop, skok. Dobrze. O, stop! Wow, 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 wow. Halo, panie ciężarówko! Boże, przestraszyłem się, <laughs> że nie zaliczę tego. Boję się troszeczkę tego, nie? W sensie, wow, tutaj jest, serio, tutaj nasze ciężarówki są na zasadzie działania speeda i to dosyć szybkiego. Dobra. Nowe czy... No, okej, czy jednak to nie zadziałało tak, jakbym chciał. Dobra, musimy troszeczkę poużywać. Wow! Ej, one są cholernie szybkie. Są cholernie... Kurwa, de mać! A aż chciałem sobie przeklnąć leciutko, nie? Dobra. Kurde, ja się boję, co będzie w dalszych mapach, nie? Szczerze mówiąc. Bo... Wow, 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 dobrze. Możemy jechać, tak. Dobra, wow, dałem radę. Wow! Dobrze. Piękne zakończenie, proszę państwa, następny poziom. Tutaj się już mogę bać chyba. Tak. Okej. Okej. Nie widzę tego.
Nie widzę tego, naprawdę, ej, przecież to jest leciutka przesada, nie? Żeby... Chociaż dobra, mówiłem to też na jednej z tamtych mapek, nie? Wow! Wow! Tak! Wow! Przeszedłem to, no nie wierzę. Przepraszam, a mogę to... Mogę to tak oszukać? Skoro mogę. I nikt mi nie zabrania. Okej, tylko muszę szybko się ulotnić stąd. Okej, to nie będzie łatwy orzech do zgryzienia, ale damy radę. Dobra. Okej. Wow. Stójcie! No nie, tam było kto... Ej, ale jak to jest cholernie ciężkie. <coughs> Ludzie, naprawdę, to jest w opór kefir ciężkie, nie? O. Twórcy nienawidzą swoich graczy, coś tak czuję, nie? Hu! Wow, co to było w ogóle, nie? Troszeczkę spięty tutaj siedzę, powiem wam. No nie. To jest 10. poziom, prawda? To jest 10. poziom, tak mi się wydaje. Kurde. Ciężko, jest ciężko jak diabli. Dobra. Okej. No nie, serio, coś takiego mnie... Kurde. Dobra, tutaj podleć do góry. Tutaj robimy tak. Próbuję, ale już powoli, jakby to powiedzieć, robię to wszystko już tak mechanicznie, nie? Tak od razu wiem, co zrobić, żeby to dobrze przejść. A.
No, powiedzmy, że może nie za każdym razem dobrze przejść, ale już niektóre czynności są takie dla mnie, mówię, odruchowe. Na przykład, że zrobię coś takiego, wyląduję tu, przecisnę się przez to, wyląduję na tym, tutaj się przyspieszę, tu ominę, tutaj wpadnę pod koła samochodu. Takie, wiecie, czynności małe, nie? Ale jak tam widziałem, to ja jeszcze będę musiał po dachu skakać, nie? Co mnie jakoś tam nie robi, nie urządza mnie. O, nie lubię tych rur, naprawdę nie lubię. To jest zbyt wredne i chyba będzie tak, że w kolejnym odcinku po prostu zobaczymy się na nowej to mapie, kiedy ja to przejdę. Dobra. Nie. To zbyt powtarzam się, zbyt powtarzające się czynności. Już powoli zaczynam nie ogarniać tego, czyli wiem, że nie nagram już kolejnego odcinka pod rząd, nie? Na przykład, to jest taki pewniak w sumie troszeczkę. Dobra. Okej. Uff. Dobra. Nie, wiecie co? To nie ma sensu. W tym momencie dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, łapka w górę, komentarz mile widziany. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. No i cześć.